Dzień pogrzebu mojej matki był najcięższym dniem w moim życiu.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Wciąż nie mogłem uwierzyć, że naprawdę odeszła. To były niekończące się tygodnie w szpitalu praskim w Warszawie, wśród korytarzy cuchnących środkiem dezynfekującym i lekarzy mówiących szeptem.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto. A chegada do pai. O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Nadzieje gasły jedna po drugiej, jak znicze na opuszczonym grobie.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Gdy nadeszła ostateczna wiadomość, siedziałem w poczekalni z zimną kawą w dłoniach.
O protagonista arregala os olhos.
Lekarz wezwał mnie na bok i tym tonem, który wszyscy znamy, powiedział mi to, co w sercu już wiedziałem.
O primeiro choque enquadramento nos olhares. Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Mama nie dała rady. Cmentarz Powązkowski spowity był w typowej dla listopada porannej mgle.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade. A revelação no túmulo.
Szedłem za trumną na drżących nogach, każdy krok ciążył, jakby miał na stopach ołowiane buty.
Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui? O pai responde seco: Ela está comigo agora.
Aleja Zasłużonych nigdy nie wydawała mi się tak długa.
Close no rosto do protagonista em choque total.
Z każdym metrem wspomnienia uderzały we mnie jak fale.
O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Nasze rozmowy w kuchni nad talerzem schabowego z ziemniakami, sposób, w jaki nazywała mnie Marcin, synku, nawet gdy miałem 30 lat, ten uśmiech, który pojawiał się, gdy mówiła mi, że pokonam każdą przeszkodę.
Protagonista grita: Você não tem vergonha? No funeral da minha mãe? O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
Jesteś silny jak twój dziadek, powtarzała zawsze.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Dziadek Józef, ten, który odbudował dom po powstaniu 44. Ale w tamtym momencie w ogóle nie czułem się silny.
Protagonista pergunta: Por que ela?
Padała drobna mrzawka, jakby nawet niebo płakało razem z nami.
O pai responde: Porque ela me escolheu.
Nie mogłem powstrzymać łez i nawet już nie próbowałem.
Com um sorriso cínico. A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Mama była jedyną osobą, która zawsze we mnie wierzyła, która stała przy mnie, gdy wszyscy inni odeszli.
Diz: Então viva sua vida. Mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Stracić ją było jak stracić grunt pod nogami.
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Krewni przybywali jeden po drugim.
A promessa na sepultura, cena final.
Ciotka Zofia z białymi kwiatami, sąsiedzi z Saskiej Kępy, kilku kolegów z biura.
Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Każdy przynosił własną ciszę lub kilka słów pocieszenia wypowiedzianych szeptem.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir. Não vou deixar a maldade deles me destruir.
Dziękowałem mechanicznie, ale mój umysł był gdzie indziej, skupiony tylko na przetrwaniu tej chwili.
Se fade out. Na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Patrzyłem na trumnę pokrytą białymi różami i kwiatami, które mama kochała najbardziej i czułem ból, który nie ma nazwy w żadnym języku.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Oddałbym wszystko za jeszcze jeden uścisk, za jeszcze jeden z jej sobotnich telefonów, kiedy pytała, czy wystarczająco dużo jem.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto. A chegada do pai.
Ale wiedziałem, że to się już nigdy nie wydarzy.
O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Ksiądz Marek, proboszcz z parafii na placu Szembeka, odmawiał ostatni psalm, kiedy go zobaczyłem.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada. O protagonista arregala os olhos.
Znajoma postać na końcu grupki ludzi.
O primeiro choque enquadramento nos olhares.
Moje serce podskoczyło. To był mój ojciec.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Nie widziałem go od co najmniej 3 lat. Po rozwodzie z mamą praktycznie zniknął.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Wychowywałem się tylko z nią, podczas gdy on ułożył sobie życie gdzieś indziej, z dala od nas.
A revelação no túmulo. Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Czasami mama mówiła mi, twój ojciec dzwonił, ale telefony stawały się coraz rzadsze, aż w końcu ustały całkowicie.
O pai responde seco: Ela está comigo agora. Close no rosto do protagonista em choque total. O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Część mnie, ta głupia i pełna nadziei, która nigdy do końca nie umiera, pomyślała, że może przyszedł, żeby mnie wesprzeć.
Protagonista Grita: Você não tem vergonha?
Że pomimo wszystkich błędów przeszłości, w dniu pogrzebu kobiety, którą kiedyś kochał, okaże chociaż trochę szacunku.
No funeral da minha mãe? O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
Ale wystarczyło jedno szybkie spojrzenie, żeby zrozumieć, że coś jest głęboko nie tak.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Nie wyglądał na wstrząśniętego, nie miał miny człowieka opłakującego matkę swojego syna.
Protagonista pergunta: Por que ela?
Miał dziwny wyraz twarzy, niemal zadowolony.
O pai responde: Porque ela me escolheu.
A ja nie miałem jeszcze bladego pojęcia, co za chwilę odkryję.
Com um sorriso cínico. A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Tata powoli podszedł do trumny, ale nie uronił ani jednej łzy.
Diz: Então viva sua vida.
Zatrzymał się tam na kilka sekund, spojrzał na białe róże z pustym wyrazem twarzy, a potem odwrócił się, jakby obserwował krajobraz.
Mas nunca mais espere fazer parte da minha. Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Ten całkowity brak emocji sprawił, że poczułem się głęboko nieswojo.
A promessa na sepultura, cena final. Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Podczas gdy my wszyscy byliśmy zdruzgotani bólem, on krążył między ludźmi, witając się i ściskając dłonie z niemal zuchwałą miną, jakby był na spotkaniu na placu Zbawiciela, a nie na pogrzebie swojej byłej żony.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir. Não vou deixar a maldade deles me destruir. Se fade out, na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Miał na sobie ciemny garnitur, którego nigdy u niego nie widziałem, zbyt elegancki jak na jego standardy, i pachniał drogą wodą po goleniu.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Zebrałem się na odwagę i podszedłem. Tato, zdołałem tylko powiedzieć.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto.
On tylko kiwnął głową, nie obejmując mnie, nawet nie dotykając mojego ramienia.
A chegada do pai. O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Nic. Jakbym był nieznajomym, który zatrzymał go na ulicy, żeby zapytać o godzinę.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Ten chłód zranił mnie bardziej, niż chciałem przyznać.
O protagonista arregala os olhos. O primeiro choque, enquadramento nos olhares.
Mój syn Marcin, powiedział, zwracając się do kogoś za moimi plecami, ale to był tonem kogoś, kto przedstawia osobę, która go nie obchodzi.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada. O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Nie było w tym ciepła, nie było uczucia.
A revelação no túmulo, protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Tylko konwenanse. Właśnie wtedy zauważyłem, że nie przyszedł sam.
O pai responde seco: Ela está comigo agora.
Ktoś stał obok niego. Kobieca postać w prostej czarnej sukience, która z jakiegoś powodu natychmiast przykuła moją uwagę.
Close no rosto do protagonista em choque total. O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Może dlatego, że wydawała się nie na miejscu, zbyt młoda, by być tam z nim.
Protagonista grita: Você não tem vergonha?
Kiedy się odwróciła, mój świat runął po raz drugi.
No funeral da minha mãe?
To była Julia.
O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
Moja Julia. Przez chwilę myślałem, że mam halucynację.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Że może ból po stracie mamy sprawia, że widzę rzeczy, które nie istnieją. Ale kiedy nasze oczy się spotkały, nie było już żadnych wątpliwości.
Protagonista pergunta: Por que ela? O pai responde: Porque ela me escolheu.
To była ona, z tymi kasztanowymi włosami, które głaskałem 1000 razy, z tymi zielonymi oczami, które patrzyły na mnie, gdy mówiłem kocham cię zaledwie 2 tygodnie wcześniej.
Com um sorriso cínico. A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados. Diz: Então viva sua vida.
Zamarłem. Mój umysł odmawiał przetworzenia tego, co widziałem.
Mas nunca mais espere fazer parte da minha. Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Co moja narzeczona robiła tutaj, na pogrzebie mojej matki, obok mojego ojca, którego nie widziałem od lat?
A promessa na sepultura, cena final. Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Nie wyglądała na zakłopotaną. Wręcz przeciwnie, stała tam naturalnie, niemal przyklejona do niego, jakby miała pełne prawo być u jego boku.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir. Não vou deixar a maldade deles me destruir.
Położyła nawet dłoń na jego ramieniu w geście, który dobrze znałem, robiła to samo ze mną, gdy byliśmy razem publicznie.
Se fade out, na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Mdłości podeszły mi do gardła.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em
Wszystko wokół mnie zdawało się poruszać w zwolnionym tempie.
Głosy krewnych stały się odległym szumem.
Desespero diante do caixão. Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto.
Ksiądz Marek kontynuował swoje modlitwy, ale ja nie słyszałem już ani słowa.
A chegada do pai. O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Jedyne, co widziałem, to ta absurdalna scena.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Mój ojciec i kobieta, którą kochałem, razem, w dniu, w którym chowaliśmy moją matkę.
O protagonista arregala os olhos. O primeiro choque, enquadramento nos olhares.
Julia rzuciła mi szybkie spojrzenie, po czym natychmiast odwróciła wzrok.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
W tym geście było całe potwierdzenie, jakiego potrzebowałem.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Nie była tam przypadkiem. To nie był zbieg okoliczności.
A revelação no túmulo.
Coś ich łączyło.
Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Ziemia spadająca na trumnę mamy wydawała głuchy odgłos, ale ja słyszałem tylko szalone bicie mojego serca.
O pai responde seco: Ela está comigo agora. Close no rosto do protagonista em choque total.
Ból straty mieszał się z jeszcze bardziej zagmatwanym i druzgocącym uczuciem, świadomością bycia zdradzonym przez dwie osoby, które powinny być mi najbliższe.
O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
W ciężkiej ciszy cmentarza, gdy ostatnia garść ziemi na zawsze przykryła twarz mojej matki, zrozumiałem, że ten straszny dzień miał się stać jeszcze gorszy.
Protagonista grita: Você não tem vergonha? No funeral da minha mãe? O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
O wiele gorszy.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Czekałem, aż ceremonia się skończy, starając się zachować minimum kontroli. Ale całe moje ciało drżało.
Protagonista pergunta: Por que ela?
Potrzebowałem odpowiedzi i chciałem ich natychmiast.
O pai responde: Por que ela me escolheu?
Gdy tylko ostatni krewni zaczęli oddalać się w stronę wyjścia z cmentarza, ruszyłem zdecydowanie w ich kierunku.
Com um sorriso cínico. A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Ciotka Zofia złapała mnie za ramię. Marcin, dokąd idziesz?
Diz: Então viva sua vida.
Chodź z nami na kawę do kawiarni.
Mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Później, ciociu.
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Teraz muszę z nimi porozmawiać.
A promessa na sepultura, cena final.
Julia ich zobaczyła, a jej twarz stała się biała jak marmur otaczających nas nagrobków.
Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Mój ojciec natomiast pozostał niewzruszony, jakby spodziewał się tej chwili.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir. Não vou deixar a maldade deles me destruir.
Zatrzymałem się metr od nich, patrząc jej prosto w oczy.
Se fade out.
Co ty tu robisz?
Na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Słowa wyszły ze mnie ochryple, przełamane.
O enterro da mãe, chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Julia otworzyła usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Po prostu spuściła wzrok, wpatrując się w swoje czarne buty. Ta cisza była bardziej wymowna niż jakiekolwiek wyjaśnienie.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto. A chegada do pai.
Mój ojciec jednak nie miał żadnych wahań.
O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Położył zaborczo dłoń na jej ramieniu i powiedział z mrożącym krew w żyłach spokojem: teraz jest ze mną, kropka.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Świat się zatrzymał.
O protagonista arregala os olhos.
Cztery słowa, które zniszczyły wszystko, co myślałem, że wiem o swoim życiu.
O primeiro choque, enquadramento nos olhares. Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Cztery słowa, które przekształciły ból straty w coś znacznie bardziej skomplikowanego i druzgoczącego.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Wpatrywałem się w Julię, oczekując, że mu zaprzeczy, że powie mi, że żartuje, że to wszystko jest strasznym nieporozumieniem.
A revelação no túmulo. Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui? O pai responde seco: Ela está comigo agora.
Ale jej milczenie potwierdziło każdą moją obawę.
Close no rosto do protagonista em choque total.
Od jak dawna, zdołałem zapytać.
O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Tata uśmiechnął się, a ten uśmiech sprawił, że chciało mi się wymiotować. Od kilku miesięcy.
Protagonista grita: Você não tem vergonha?
Życie toczy się dalej, synu.
No funeral da minha mãe?
Ludzie się spotykają, rozumieją.
O pai responde com arrogância: A vida me deu Outra chance.
Synu. Jak śmiał mnie tak nazywać?
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
On, który mnie porzucił, który nie odzywał się przez lata, który pojawia się na pogrzebie mojej matki z moją narzeczoną, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie.
Protagonista pergunta: por que ela? O pai responde: porque ela me escolheu.
Krewni, którzy wciąż tam byli, zaczęli zauważać scenę.
Com um sorriso cínico.
Szept narastał.
A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Ciotka Zofia podeszła zaniepokojona.
Diz: então viva sua vida.
Marcin, co się dzieje? Nie byłem w stanie odpowiedzieć.
Mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Patrzyłem na Julię, kobietę, z którą planowałem zamieszkać, z którą rozmawiałem o ślubie zaledwie miesiąc wcześniej, gdy mama jeszcze żyła i mieliśmy nadzieję, że wyzdrowieje.
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente. A promessa na sepultura, cena final. Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Julia, powiedziałem jej imię jak modlitwę.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir.
Powiedz mi, że to nieprawda.
Não vou deixar a maldade deles me destruir.
W końcu podniosła oczy.
Se fade out.
Miała je pełne łez, ale nic nie powiedziała.
Na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Ani jednego słowa przeprosin, ani jednej próby wyjaśnienia.
O enterro da mãe, chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
To prawda, wyszeptała w końcu. Te dwa słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Wszystko wokół zaczęło wirować.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto.
Groby, syprejisi, zszokowane twarze krewnych, wszystko zlało się w wir gniewu i bólu.
A chegada do pai. O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
W dniu pogrzebu mojej matki udało mi się powiedzieć, a mój głos odbił się echem wśród nagrobków.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada. O protagonista arregala os olhos.
Zdecydowałaś się przyjść tu z nim.
O primeiro choque, enquadramento nos olhares.
W dniu, w którym chowamy kobietę, która przyjęła cię jak córkę.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Bo to była prawda. Mama uwielbiała Julię.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Nauczyła ją robić swoje słynne kotlety mielone, nazywała ją moja synowa, chociaż jeszcze nie byliśmy małżeństwem.
A revelação no túmulo, protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Objęła ją płacząc, gdy zdiagnozowano u niej raka, mówiąc jej, ty i Marcin musicie być razem szczęśliwi, cokolwiek się stanie.
O pai responde seco: Ela está comigo agora. Close no rosto do protagonista em choque total. O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Nie chcieliśmy, żebyś dowiedział się w ten sposób, powiedział tata, ale w jego głosie nie było żadnej skruchy. Ale stało się.
Protagonista grita: Você não tem vergonha?
Stało się.
No funeral da minha mãe?
Jakby mówił o pogodzie albo o meczu Legii.
O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
Kuzyni podeszli bliżej, gotowi mnie powstrzymać, gdybym stracił kontrolę.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Ale nie potrzebowałem tego. Nie chciałem nikogo bić. Chciałem tylko zrozumieć, jak dwie osoby, które były częścią mojego życia, mogły mnie zdradzić w tak okrutny sposób.
Protagonista pergunta: por que ela? O pai responde: porque ela me escolheu. Com um sorriso cínico.
Dlaczego akurat dzisiaj?
A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Zapytałem, i tym razem mój głos się załamał. Julia próbowała coś powiedzieć.
Diz: então viva sua vida.
Ja nie wiedziałam, że będziesz taki.
Mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Jaki?
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Taki zły? Taki zraniony?
A promessa na sepultura, cena final.
Julia, to pogrzeb mojej matki, a ty przyszłaś tu z moim ojcem.
Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Z moim ojcem.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir.
Moje krzyki rozbrzmiały na cmentarzu. Kilka osób odwiedzających inne groby odwróciło się w naszym kierunku.
Não vou deixar a maldade deles me destruir. Se fade out.
To wszystko było surrealistyczne, absurdalne, jak koszmar, z którego nie mogłem się obudzić.
Na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Ale wszystko było przerażająco prawdziwe.
O enterro da mãe, chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Nie mogłem dłużej milczeć. Gniew zajął miejsce bólu, przynajmniej na tę chwilę.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto.
Mój głos odbił się echem wśród cyprysów na Powązkach.
A chegada do pai. O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Nie wstyd ci? Krzyknąłem, patrząc ojcu prosto w oczy. W dniu, w którym chowamy mamę, pokazujesz się tu z moją dziewczyną?
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada. O protagonista arregala os olhos.
Wszyscy, którzy jeszcze byli na cmentarzu, zatrzymali się.
O primeiro choque, enquadramento nos olhares.
Ciotka Zofia zakryła usta dłonią.
Protagonista Encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Kuzyni Stefan i Andrzej podeszli bliżej, gotowi interweniować.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Nawet ksiądz Marek, który właśnie składał szaty liturgiczne, podniósł zaniepokojony wzrok.
A revelação no túmulo. Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Tata pozostał niewzruszony, jakbyśmy rozmawiali o korkach na trasie Siekierkowskiej.
O pai responde seco: Ela está comigo agora.
Nie podchodź do tego moralnie, Marcin.
Close no rosto do protagonista em choque total. O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Życie dało mi drugą szansę i ją wykorzystałem. Drugą szansę? Nie mogłem uwierzyć własnym uszom.
Protagonista grita: Você não tem vergonha?
Na zniszczenie własnego syna?
No funeral da minha mãe?
Na zbezczeszczenie pamięci swojej żony?
O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
Byłej żony, poprawił mnie chłodno.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
A poza tym Teresa nie żyje. Ja żyję. I wybrałem życie. To zdanie uderzyło mnie jak policzek.
Protagonista pergunta: Por que ela?
Mama nie żyła od niespełna 2 godzin, a on już mówił o niej w czasie przeszłym, jakby była tylko przeszkodą w jego życiu.
O pai responde: Por que ela me escolheu? Com um sorriso cínico.
Jakby te wszystkie wspólne lata, wszystkie wspomnienia nic nie znaczyły.
A despedida dolorosa. Protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Jesteś sukinsynem, powiedziałem mu.
Diz: Então viva sua vida.
Słowa wyszły z głębi mojej piersi.
Mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Sukinsynem bez serca.
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Ciotka Zofia chwyciła mnie za ramię.
A promessa na sepultura. Cena final.
Marcin, przestań.
Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
To nie jest miejsce. A jakie byłoby właściwe miejsce, ciociu?
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir.
Kiedy byłby właściwy moment, żeby powiedzieć mojemu ojcu, że jest cholernym draniem?
Não vou deixar a maldade deles me destruir. Se fade out.
Kilka starszych pań, które porządkowały kwiaty na pobliskich grobach, szybko się oddaliło.
Na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Grupa dzieci bawiąca się między nagrobkami została przywołana przez rodziców.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Scena stawała się żenująca dla wszystkich, ale mnie już nic nie obchodziło.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto.
Julia w końcu próbowała coś powiedzieć.
A chegada do pai.
Marcin, ja, nie chcieliśmy, żeby tak wyszło.
O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Jej głos był cichy, ledwo słyszalny.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Odwróciłem się do niej z Fulią, o której posiadanie nawet siebie nie podejrzewałem.
O protagonista arregala os olhos. O primeiro choque, enquadramento nos olhares.
Chcieliście? Chcieliście?
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Julia, byłaś ze mną. Przychodziłaś do mojego domu.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Jadłaś przy stole mojej matki.
A revelação no túmulo.
Uważała cię za córkę.
Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Wiem, szepnęła i po raz pierwszy zobaczyłem, że naprawdę płacze.
O pai responde seco: Ela está comigo agora.
Wiem, Marcin.
Close no rosto do protagonista em choque total.
Przepraszam.
O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Przepraszasz? Mój śmiech zabrzmiał gorzko, niemal histerycznie. Tylko przepraszasz? Julia, mama dzwoniła do ciebie 3 dni przed śmiercią.
Protagonista grita: Você não tem vergonha? No funeral da minha mãe?
Powiedziała ci, że ma nadzieję wyzdrowieć, żeby zobaczyć nasz ślub.
O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
Pamiętasz?
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Kiwnęła głową, a czarny makijaż spływał jej po policzkach. A gdzie wtedy byłaś? Już z nim?
Protagonista pergunta: Por que ela?
Milczenie Julii było odpowiedzią, której nie chciałem usłyszeć.
O pai responde: Por que ela me escolheu?
Mój ojciec zmęczył się rozmową.
Com um sorriso cínico.
Dość tego teatru.
A despedida dolorosa. Protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Julia, idziemy. Nie ma tu już nic do powiedzenia.
Diz: Então viva sua vida.
Teatru? Wybuchnąłem.
Mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Teatru? Tato, jesteśmy na pogrzebie twojej żony, a ty nazywasz to teatrem?
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente. A promessa na sepultura. Cena final.
Byłej żony.
Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
I przestań zachowywać się jak dziecko. Masz 30 lat, Marcin.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir.
Zachowuj się jak dorosły.
Não vou A maldade deles me destruir.
Kuzyn Stefan zrobił krok do przodu.
Se fade out, na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Wujku Robercie, może lepiej już idźcie. Nie ma sensu tego kontynuować. Tata spojrzał na niego z pogardą.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
A teraz nawet siostrzeńcy będą mi mówić, co mam robić? Świetnie.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto.
Julia, wynośmy się z tego cyrku.
A chegada do pai.
Ale Julia się nie ruszyła.
O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Patrzyła na mnie z wyrazem twarzy, którego nie potrafiłem odczytać.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Wyglądała, jakby żałowała, ale nie na tyle, by zrobić krok w tył.
O protagonista arregala os olhos.
Idź, powiedziałem jej, głosem złamanym ze zmęczenia.
O primeiro choque enquadramento nos olhares.
Idź z nim.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
I tak już wybraliście. Marcin, ja?
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Wybrałaś, powtórzyłem głośniej.
A revelação no túmulo.
W momencie, gdy tu z nim przyszłaś, wybrałaś.
Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui? O pai responde seco.
Więc idź i nie oglądaj się za siebie. Kropka.
Ela está comigo agora.
Wahała się jeszcze przez kilka sekund, po czym wzięła ojca za rękę.
Close no rosto do protagonista em choque total. O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Ten prosty, naturalny gest zranił mnie bardziej niż wszystkie słowa, które sobie powiedzieliśmy.
Protagonista grita: Você não tem vergonha?
Patrzyłem, jak oddalają się w stronę wyjścia z cmentarza, idąc obok siebie jak normalna para.
No funeral da minha mãe? O pai responde com arrogância.
Jakby nic się nie stało.
A vida me deu outra chance.
Zostałem tam, otoczony przez krewnych, w tym samym dniu, w którym pochowałem matkę, wiedząc, że właśnie straciłem również dwie inne najważniejsze osoby w moim życiu.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja. Protagonista pergunta: Por que ela?
A najgorsze miało dopiero nadejść.
O pai responde: Porque ela me escolheu.
3 dni później, wciąż zdruzgotany i zdezorientowany, zgodziłem się spotkać z ojcem.
Com um sorriso cínico. A despedida dolorosa.
Nie wiem, dlaczego to zrobiłem.
Protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Może miałem nadzieję na wyjaśnienie, na przeprosiny, na coś, co mogłoby nadać sens temu, co się stało.
Diz: Então viva sua vida. Mas nunca mais espere fazer parte da minha. Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Byłem naiwny.
A promessa na sepultura.
Spotkaliśmy się w barze Przekąski, anonimowym lokalu niedaleko Ronda de Gaulle'a, gdzie nie ryzykowaliśmy spotkania kogoś, kto nas zna.
Cena final. Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos. Ele murmura: Mãe, eu vou seguir.
Był już na miejscu, gdy przyjechałem, siedział przy stoliku w głębi sali z drożdżówką i kawą, jakby to było normalne śniadanie ojca z synem.
Não vou deixar a maldade deles me destruir. Se fade out, na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Wydawało mi się niemożliwe, że to ta sama osoba, która 3 dni wcześniej zniszczyła moje życie na cmentarzu.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Miał zrelaksowaną minę kogoś z czystym sumieniem, pogodną twarz kogoś, kto dobrze spał. Ja natomiast nie zmrużyłem oka, od kiedy to wszystko się wydarzyło.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto. A chegada do pai.
Cześć, tato, powiedziałem, siadając naprzeciwko niego.
O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Słowo tato brzmiało dziwnie w moich ustach, jakbym mówił w języku, którego dobrze nie znam.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada. O protagonista arregala os olhos.
Cześć, Marcin.
O primeiro choque enquadramento nos olhares.
Chcesz coś? Kawę?
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Potrząsnąłem głową. Nie miałem na nic ochoty. Wciąż pachniał tą drogą wodą po goleniu, która uderzyła mnie na pogrzebie, i miał na sobie koszulę, której nigdy u niego nie widziałem.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade. A revelação no túmulo. Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Najwyraźniej Julia miała dobry gust.
O pai responde seco.
Dlaczego ona?
Ela está comigo agora.
Zaatakowałem od razu, bez owijania w bawełnę.
Close no rosto do protagonista em choque total.
Ze wszystkich kobiet w Warszawie, dlaczego akurat moja?
O confronto público, parentes e vizinhos Assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Wziął łyk kawy ze spokojem, który sprawił, że miałem ochotę wszystko na niego wylać.
Protagonista grita: Você não tem vergonha?
Bo ona wybrała mnie.
No funeral da minha mãe?
Nie rozumiesz?
O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
To nie była moja jednostronna decyzja. Ta odpowiedź podcięła mi nogi.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Mój ojciec mówił mi prosto w twarz, Julia wybrała jego zamiast mnie. Nie został zmuszony, nie został uwiedziony.
Protagonista pergunta: Por que ela?
Wolała 55-letniego mężczyznę od chłopaka, z którym była od 2 lat.
O pai responde: Porque ela me escolheu. Com um sorriso cínico.
Ale jak to się stało?
A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Kiedy się poznaliście? U ciebie w domu, powiedział z mrożącą krew w żyłach prostotą.
Diz: Então viva sua vida, mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Tym razem, gdy przyszedłem zabrać swoje rzeczy z szafy.
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Byłeś w pracy. Ona tam była.
A promessa na sepultura, cena final.
Pamiętałem to popołudnie.
Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
To było w lutym, kiedy mama jeszcze czuła się dobrze. Tata zadzwonił, mówiąc, że chce odzyskać kilka swoich rzeczy, które zostały w domu po separacji.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir. Não vou deixar a maldade deles me destruir.
Byłem w biurze i powiedziałem Julii, żeby mu otworzyła i została, podczas gdy on zabierze to, czego potrzebował.
Se fade out. Na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Nie chciałem, żeby sam grzebał w rzeczach mamy.
O enterro da mãe, chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Porozmawialiśmy, kontynuował. Julia to bystra dziewczyna.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto.
Inteligentna.
A chegada do pai.
Odkryliśmy, że mamy wiele wspólnego.
O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Wiele wspólnego? Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Tato, jesteś od niej 25 lat starszy.
O protagonista arregala os olhos.
Zaśmiał się, suchym śmiechem, który zmroził mi krew w żyłach.
O primeiro choque, enquadramento nos olhares.
Wiek to tylko liczba, Marcin.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Julia szuka dojrzałego mężczyzny, kogoś, kto da jej poczucie bezpieczeństwa.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Ty wciąż jesteś dzieciakiem.
A revelação no túmulo, protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Dzieciakiem. Mój ojciec nazywał mnie dzieciakiem, żeby usprawiedliwić fakt, że ukradł mi narzeczoną.
O pai responde seco: Ela está comigo agora. Close no rosto do protagonista em choque total.
Próbowałem mówić o mamie, o tym, jak bardzo by się wstydziła tej sytuacji.
O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Ale przerwał mi, zanim zdążyłem skończyć zdanie.
Protagonista grita: Você não tem vergonha?
Twoja matka nie żyje, powiedział z twardością, która fizycznie mnie zabolała.
No funeral da minha mãe? O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
Ja żyję. I wybrałem życie, a nie zamykanie się w przeszłości, tak jak ty. Kropka.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Tak jak ja? Tato, mama zmarła 3 dni temu. Właśnie.
Protagonista pergunta: Por que ela?
Zmarła. Przeszłość.
O pai responde: Porque ela me escolheu.
Ja patrzę w przyszłość. Chłód jego słów uświadomił mi, że nie ma czego ratować.
Com um sorriso cínico. A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Nie szukał mojego przebaczenia. Nie chciał się tłumaczyć.
Diz: Então viva sua vida, mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Chciał mi tylko dać do zrozumienia, że to on wygrał, że wziął to, czego chciał i nie obchodziły go konsekwencje.
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Wstałem od stołu, a nogi mi drżały.
A promessa na sepultura, cena final.
Więc ciesz się nią, tato.
Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Ale nie oczekuj, że będę częścią tej historii.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir.
Nie oczekuję, odpowiedział, nawet nie podnosząc wzroku z nad kawy.
Não vou deixar a maldade deles me destruir.
Wręcz przeciwnie, tak będzie lepiej.
Se fade out. Na lápide iluminada pela luz suave do pôr Do sol.
Julia nie potrzebuje komplikacji. Komplikacji.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Ja byłem komplikacją w związku mojego ojca z moją byłą narzeczoną. Wyszedłem z baru, wiedząc, że to ostatni dzień, w którym Robert Malinowski był moim ojcem.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto. A chegada do pai.
Straciłem 3 osoby w ciągu jednego tygodnia, mamę przez chorobę, Julię przez zdradę i jego przez jego okrucieństwo.
O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante. Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Idąc nowym światem tego listopadowego poranka, z turystami robiącymi zdjęcia i warszawiakami spieszącymi się do pracy, zrozumiałem, że moje życie właśnie zaczęło się od zera.
O protagonista arregala os olhos. O primeiro choque enquadramento nos olhares.
I tym razem musiałem dać sobie radę sam.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Następne miesiące były piekłem.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Warszawa to małe miasto, jeśli chodzi o plotki, a historia mojego ojca i Julii obiegła wszystkich naszych wspólnych znajomych w ciągu kilku tygodni.
A revelação no túmulo. Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui? O pai responde seco: Ela está comigo agora.
Koledzy z osiedlowego baru opowiadali mi, że widzieli ich razem spacerujących po Łazienkach.
Close no rosto do protagonista em choque total. O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Koledzy z biura pokazywali mi zdjęcia w mediach społecznościowych, na których uśmiechali się podczas kolacji w restauracjach na Starym Mieście, do których kiedyś chodziliśmy ja i Julia.
Protagonista grita: Você não tem vergonha?
Na początku każda opowieść, każde zdjęcie niszczyło mnie kawałek po kawałku.
No funeral da minha mãe? O pai responde com arrogância: A vida me deu outra chance.
Budziłem się rano i przez kilka sekund zapominałem, co się stało, a potem rzeczywistość spadała na mnie jak głaz.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Godzinami wpatrywałem się w telefon, mając nadzieję na wiadomość od Julii, na wyjaśnienie, na przeprosiny, które nigdy nie nadeszły.
Protagonista pergunta: Por que ela? O pai responde: Porque ela me escolheu.
Moja kuzynka Aleksandra, ta, która pracuje w banku i zna wszystkich, informowała mnie nawet, gdy nie chciałem słuchać.
Com um sorriso cínico. A despedida dolorosa. Protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Widziałam ich w sobotę na hali Mirowskiej, mówiła.
Diz: Então viva sua vida.
Wyglądali jak normalna para.
Mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Trzymała go pod ramię.
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Hala Mirowska. Miejsce, gdzie ja i Julia chodziliśmy w każdą sobotę rano kupować warzywa na niedzielny obiad.
A promessa na sepultura, cena final. Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Miejsce, gdzie po raz pierwszy powiedziała mi kocham cię, wybierając pomidory na sos.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir. Não vou deixar a maldade deles me destruir.
Teraz chodziła tam z moim ojcem. Noce były najtrudniejsze.
Se fade out, na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Leżałem bezsennie w moim mieszkaniu na Pradze Północ, tym, które wynająłem, marząc o przeprowadzce tam z nią, i dręczyłem się tysiącem pytań.
O enterro da mãe chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Co w nim zobaczyła, czego nigdy nie widziała we mnie? Jak mogła mnie tak łatwo zdradzić?
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto.
A przede wszystkim, od jak dawna mnie okłamywała?
A chegada do pai. O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Pewnego dnia Stefan zadzwonił zaniepokojony. Marcin, musisz przestać się zadręczać.
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada.
Mówisz tylko o nich.
O protagonista arregala os olhos.
Miał rację.
O primeiro choque enquadramento nos olhares.
Miałem obsesję. Każda rozmowa kończyła się na tym temacie.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Każda myśl wracała do tego strasznego poranka na cmentarzu.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Ale potem, powoli, coś zaczęło się zmieniać.
A revelação no túmulo.
Nie wiem, czy to była praca, mój szef dał mi ważny projekt, który zajmował mnie 14 godzin dziennie, czy po prostu upływ czasu.
Protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui? O pai responde seco: Ela está comigo agora. Close no rosto do protagonista em choque total.
Zacząłem patrzeć na sytuację z innej perspektywy.
O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento
To nie ja byłem problemem. To ja zostałem zdradzony, nie zdrajcą.
To ja straciłem matkę i zostałem sam w najtrudniejszym momencie życia.
Protagonista grita: Você não tem vergonha? No funeral da minha mãe?
To oni dwoje wybrali najłatwiejszą i najokrutniejszą drogę.
O pai responde com arrogância. A vida me deu outra chance.
Gniew ustąpił miejsca dziwnej formie litości.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Jakim trzeba być człowiekiem, żeby ukraść narzeczoną własnemu synowi? Jaką trzeba być kobietą, żeby woleć mężczyznę, który mógłby być twoim ojcem, od chłopaka, który naprawdę cię kochał?
Protagonista pergunta: Por que ela? O pai responde: Porque ela me escolheu.
Zacząłem spotykać się z nowymi ludźmi.
Com um sorriso cínico.
Z kolegami, którzy nic nie wiedzieli o mojej historii.
A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados.
Z dziewczynami poznanymi na imprezach, które nigdy nie słyszały o Julii.
Diz: Então viva sua vida. Mas nunca mais espere fazer parte da minha.
Powoli świat znowu się rozszerzył poza tę historię zdrady.
Ele sai, deixando o pai sozinho e indiferente.
Tata próbował się ze mną skontaktować kilka razy.
A promessa na sepultura, cena final. Protagonista sozinho diante do túmulo da mãe, com flores nas mãos.
Najpierw telefonami, których nie odbierałem, potem wiadomością na WhatsAppie, gdzie napisał: powinniśmy porozmawiać.
Ele murmura: Mãe, eu vou seguir. Não vou deixar a maldade deles me destruir.
Zablokowałem go bez odpowiedzi. Nie było o czym rozmawiać.
Se fade out. Na lápide iluminada pela luz suave do pôr do sol.
Pewnego wiosennego popołudnia pojechałem na Powązki odwiedzić mamę. Był słoneczny dzień, a białe róże, które przyniosłem, paczniały w ciepłym powietrzu.
O enterro da mãe, chuva fina no cemitério, parentes em lágrimas, protagonista em desespero diante do caixão.
Siedziałem przy jej grobie i opowiedziałem jej wszystko, co wydarzyło się w poprzednich miesiącach.
Câmera lenta no olhar dele, mostrando a dor do luto, a chegada do pai.
Mamo, powiedziałem głośno, nie przejmując się, czy ktoś mnie słyszy.
O pai aparece no meio do funeral, elegante, frio e distante.
Pamiętasz, jak mówiłaś mi, że w życiu są ludzie, którzy przemijają, i ludzie, którzy zostają?
Ao lado dele, uma jovem de vestido preto, a namorada. O protagonista arregala os olhos.
Właśnie zrozumiałem różnicę.
O primeiro choque, enquadramento nos olhares.
Starsza pani, która porządkowała kwiaty na sąsiednim grobie, uśmiechnęła się do mnie życzliwie.
Protagonista encara a namorada, que abaixa a cabeça, envergonhada.
Rozmawiasz z mamą? Zapytała.
O pai coloca a mão no ombro dela, revelando a cumplicidade.
Tak, odpowiedziałem bez wstydu.
A revelação no túmulo, protagonista pergunta: O que você está fazendo aqui?
Dobrze. Zmarli zawsze nas słuchają. I chronią cię. Kropka.
O pai responde seco: Ela está comigo agora.
Wracając tego wieczoru do domu, idąc ulicami Warszawy, które zaczynały ożywać wraz z nadejściem wiosny, złożyłem cichą obietnicę.
Close no rosto do protagonista em choque total. O confronto público, parentes e vizinhos assistindo, murmúrios, constrangimento geral.
Mamie, sobie, życiu, które na mnie czekało. Nie pozwolę, żeby ich podłość mnie zniszczyła, powiedziałem do siebie.
Protagonista grita: Você não tem vergonha? No funeral da minha mãe? O pai responde com arrogância.
Pójdę naprzód. Znajdę swoją drogę.
A vida me deu outra chance.
I będę szczęśliwy.
A conversa no bar, ambiente sombrio, bar vazio, pai relaxado tomando cerveja.
Tata ukradł moją narzeczoną. Ale nie udało mu się ukraść siły, którą mama zostawiła mi w spadku.
Protagonista pergunta: Por que ela?
A tego nikt nie mógł mi odebrać.
O pai responde: Porque ela me escolheu. Com um sorriso cínico. A despedida dolorosa, protagonista levanta da mesa com olhos marejados. Diz: Então